I ruszyły! Lovran na czele, na ostatniej pozycji San Antonio, ale tam na czele stawki galopuje już Jurran, Norino jest na drugiej pozycji, na trzeciej Lovran, na czwartej Dancing Moon, następnie Khazana i San Antonio. tysiąc sto metrów do celownika, nadal Jurran, Norino, Lovran, Dancing Moon, na ostatniej pozycji Khazana i tysiąc metrów do celownika. Teraz stawka galopuje rozciągnięta, ale prowadzi niezmiennie od samego startu Jurran, Norino tuż, Lovran, następnie Dancing Moon, dalej Nodia, San Antonio i Khazana. Dalej na Jurran, Norino, Lovran, Dancing Moon. I za chwilę wyjście na prostą. Wyprowadza Jurran, na drugiej pozycji galopuje Norino. czterysta metrów do celownika, tam przeciska się przy bandzie Lovran. Norino jest na pierwszej pozycji na około dwieście pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Na drugiej pozycji jest Jurran, ale dobrze finiszuje Dancing Moon. Jest na, na trzeciej pozycji w tej chwili, ale atakuje drugą pozycję i to z powodzeniem Dancing Moon. No, wygrywa jak chce Norino, Dancing Moon, Jurran, Lovran, Khazana, Nodia i San Antonio.